Jedenastko. W poprzednich odcinkach. Robimy to? Do dzieła. Widzicie? Will? W porządku? Coś zobaczyłem.
I saw something. It was like this huge shadow.
Wielki cień.
Just please don't tell the others, okay?
Nie mów reszcie. Nie zrozumieją. Nastka by zrozumiała. Jesteś tam? Tu Mike. Dzień 352.
If you're out there, say something.
Odezwij się. Zrozumiałaby? Zawsze.
She always did.
Nasza nowa uczennica. Prosto ze słonecznej Kalifornii. Maxine. Max.
I now believe there was and may very well still be a Russian spy presence in Hawkins.
W Hawkins mogą być rosyjscy szpiedzy. Szpiedzy?
There are multiple reports of a Russian child in Hawkins.
Są liczne doniesienia o rosyjskim dziecku. Jakim dziecku?
A girl who may have psionic abilities.
O dziewczynce ze zdolnościami.
Now, what do we talk about?
Najpierw kolacja, a potem deser. Dzień dobry. Są w innym kolorze? Muszę sprawdzić. Podoba ci się tu? Nie. Chłopaki? Ruchy! Przestań! O co chodzi?
What's going on here?
Jesteśmy przyjaciółmi.
Three Musketeers.
Uwielbiam Trzech Muszkieterów.
Seriously, I could have
Zjadłbym całą miskę nugatu.
Holy shit, you should have seen the look on your faces.
Ale mieliście miny.
You sound like a little girl.
Krzyczałeś jak dziewczynka.
On Halloween night, Will saw a sort of shadow.
W Halloween Will zobaczył cień.
Nothing's gonna go back to the way it was.
Już nie będzie jak dawniej.
What is wrong with my boy?
Co z moim synkiem? Wyjście jest ryzykowne. Nic się nie dzieje. Dlatego jesteś bezpieczna. Jakby zapuszczał się do Hawkins.
I feel connected to him.
Czuję z nim więź.
You're like a spy now.
Jesteś szpiegiem.
That's how we can stop
Powstrzymamy go.
Will! Wake up!
Obudź się. Boże.
The infected host sense the
Komunikuje się przez żywiciela.
It's not like it was before.
Znacznie się rozrósł.
It's grown.
Masz jeszcze kij?
Wycofać się! Ma armię. Dzień sądu.
I promise I keep you shitheads safe, and that's exactly what I plan on doing.
Obiecałem, że was ochronię i to zrobię.
Does everybody understand that?
Jasne?
If anyone knows how to destroy this thing, it's Will.
Will wie, jak to zniszczyć. Daj znak, że tam jesteś. Mówi do nas. Przejście. Dam radę. Bob?